W tym odcinku Skitourowego Zakopanego zapraszamy na wycieczkę przez Dolinę Strążyską na przełęcz w Grzybowcu. Idziemy czarnym szlakiem nad reglami na przełęcz w Grzybowcu tysiąc trzysta jedenaście metrów. Ostatni fragment podejścia prowadzi stromymi zakosami lasem na przełęcz w Grzybowcu, lekkie odbicie w prawo. Idziemy ścieżką, jest tu wydeptane, możemy też iść własnym torem, ale to dużo bardziej męczy, jak to woli. I przełęcz w Grzybowcu. Najwyższy punkt naszej wycieczki. Narty gotowe i zaczynamy zjazd. No to było fajne. Ale może tu coś skręcimy. Jesteśmy już po pierwszym fragmencie zjazdu. Jest bardzo dużo puchu, więc prujemy w stronę Małej Łąki i w dół. Uuu, ale nogi bolą. Wow. No tak, lądowanie w takim potoku nie kręci.
Wąski mostek, uwaga.